Ja idę otwierać.
Siema widzowie, o coś mi się zepsuło. Nie, dobra, siema widzowie, y, tutaj kanał Schabik i jego drużyna. Wiem, że kapkę długo nie było filmów, ale nie miałem pomysłu i gramy z moim kolegą teraz w One Armed Robber. Y, ty-
Patrzę, czy jest jakiś strażnika, ja otwieram już.
Okej, tylko, a ty wziąłeś ten? No wziąłeś lockpick, a ty masz, a, ej, ty masz advanced lock, nie, tego strażnika tu nie trzeba zabijać. Ja nie wiem nawet, gdzie ty jesteś.
Tak, której, coś tak. Po prostu tego strażnika zajmij, którego obok byłeś.
Tu?
Tak, zajmij, żeby nas patrzał. Żeby zwrócił uwagę.
Oj, dobra, już.
Nie?
Bierz, otwieraj szybko, no. Nie ma co.
Po co go robiłeś? Próbowałeś własny pilot.
No możliwe. O, yy,
Nie gdzie reszta?
yy, tak. Czemu ty w ogóle loadoutu nie wziąłeś?
Ja po prostu nie broń na początku.
No, no okej. Nie, ja wiem, co zrobić, patrz. E, czekaj, ja, ja wezmę. Chodź po prostu za mną i nic nie rób. Ja, ja już to przeszłem tyle razy. Przeszedłem, że przeszedłem, przeszłem.
Znaczy, ja wiem, ale czasami się odwróci.
Nie. O.
No i się odwrócił. Koniec.
Dobra, chodź.
Jestem zły. Nie widział mnie, jak debil.
O Boże, serio?
A to jest kamera. Tak, pamiętaj, że to jest kamera.
Przejdź pod nią, no. Czekaj, to zamykamy, bo to jest...
Żeby nikt nie widział. Ja wiem,
Gdzie jest mój lockpick tu? W ogóle strasznie mi kl- gra klatkuje, jak ja nagrywam, nie wiem czemu. O, prawie mnie wykryło, jak miło. A, czekaj, ja wiem, co zrobić. Y, tu,
teraz to jest potrzebny. Chodź.
czekaj.
Potrzebuję go. Nie strzelaj. Albo zaraz ktoś tu przyjdzie.
No i tutaj mamy pikacz. I tak się chyba robiło z tego co...
Idę.
Nie, ej, nikt się nie skapnął.
Nie, po prostu zaraz przyjdzie ten skaner. On jest u góry. Otwórz.
Y, nie wiem, gdzie jest lockpick. Nie, co? Nie, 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 otwieraj tego.
Ja tego nie otworzyłem.
No, dobra, to nieważne.
Strzelałem bronią.
Dobra, i też sorry moi widzowie za te lagi tutaj w grze, ale nie wiem. Chyba jak nagrywam, to mam po prostu lagi. O, teraz jest płynnie, tak jak, no dobra, powiedzmy.
To jak dyrektor?
I może być widać to coś w prawym dolnym rogu, ale nie, nie jestem pewny, nie jestem pewny.
To był straszny?
E, Nie, tu jest pikacz i musisz, weź odblokuj te drzwi, ja strzelam strażnika.
Nie, to nie jest To jest, a to jest to.
No i tu, i teraz jest strażnik, ale kusnij, a bo dobra, nie musisz.
Później idziemy do dyrektora.
No,
Trzy, dwa.
dobra.
Nie.
Nie, dobra, proszę.
Weź do okna. Weź go wyrzuć do okna.
Yy, czekaj, czyli pikacz jeszcze mamy na dole, dobra. Ja go wziąłem w ogóle? Nie.
Ja go wziąłem. Dlatego ukradłem dosłownie.
Dobra, ja wtedy już otworzę tu.
Otwieraj mi. Office. Tam security.
Nie, tu jest ten żytek.
Nie wiem.
Ktoś się zaciekawił? No nie.
To jest potrzebne. Dam kamerę. To jest w ogóle... Ktoś tu idzie.
Nie. Tak!
Tak.
Zabij go! Yy, Pikacz. Do, idź tam. Dobra, czyli w takim razie kamery... On ma tu przy kamerach Pikacz, nie?
Ja tam widziałem na swoją kamerę dałem.
Czekaj, ja muszę zbadać, czy on ma tu Pikacz. Nie, jest jeden Pikacz na dole. Ej, co jest? Nie mogę strzelić, o. E, teraz tak. Co jest?
Tam przy sefie jest pika. Jeszcze. Przy sefie jest jeszcze.
Ja wiem, ja wiem, no na dole, tak. O Boże, ja tu, ja tu tak mało widzę.
Tam jest ten szkaf.
Nie, drzwi zamknięte. Zamknięte drzwi!
No to sobie start.
No jeszcze jak. A, ja ogólnie nie wiem, czy ciebie u mnie słychać. <laughs> Też taka beka.
Ja nie wiem, czy w ogóle nie słuchać. Dobra, bierzemy to. Nie wiem, po co mi tam ciebie.
No to oślepia kamery.
Ale tak wybiorę.
Jak mi jest gorąco, nie?
Dobra. Ludzi? A wciąga ludzi?
Nie.
Jakoś lepiej.
Nie.
A ten się nie da. A ty jak oślepisz kamerę, to wtedy człowiek przyjdzie? Jak oślepisz kamerę?
A!
A jak oślepisz kamerę, to człowiek przyjdzie?
Nie.
Ale co chyba mnie widział? Chyba mnie widział. Chyba cię widział. Może.
Dobra, gaz, gaz. Nie masz lockpicka. O!
Ja mam to. Co ty widzisz? Patrzy się w inną stronę.
A, myślałem, że ty wziąłeś lockpick. Co ja zrobiłem? Kliknąłem Windowsa zamiast kontrola, jestem najgorszym gównem.
Po prostu.
Nie, czekaj, a on jest jak teraz?
Znaczy patrzy się stąd. A mogę go oślepić tym? Nie mogę. Szkoda. Tak? Żaden nie widział.
Jest! Gaz, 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 gaz! Y, Tu pyk, lewo, prawo, najlepsza taktyka.
Dopiero to.
Nie!
Zamknij te drzwi. Ktoś widział.
Było, było tak mało. Co?
On widział. Miał czerwony pasek.
No, e, dobrze dostał.
Ja...
Ale my jesteśmy do dupy. W sensie, ja bym to zrobił, tylko mi tak gra klatkuje. Zobaczysz u mnie na odcinku, co się dzieje, nie?
Powiedz, ja go zajmę. No on będzie się na mnie gapił, będzie mi pilnował.
Na pewno chcemy grać w One Armed Robber. <laughs>
Ready? Nie przychodź. Pilnujemy. Nie.
Dobra, mam to w dupie. Dawaj na głośno.
Okej.
Nie chce mi się tego po cichu robić. Zrobiłem to już po, po cichu pięć razy albo więcej. Jaka ta gra jest głośna!
Teraz nie widziałeś?
Nie, ja zapomniałem, że ja mam głos na sześćdziesiąt ustawiony dalej. Dobra, ja wbijam od przodu.
Oni mnie ignorują. Oni mnie ignorują.
O, ej, bo sobie przypomniałem jedną rzecz, że trzeba zrobić miniaturkę do filmu.
Zrobię zdjęcie.
No, zrobię wrzut ekranu sejfu po prostu chyba.
Dobra. Ja idę przynieść torbę już.
No, no, to się robi.
To do Kasper idzie. Dobra. Nie, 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 nie.
O, ej, już SWAT idzie.
No właśnie nie zabijam teraz. Jest dwóch policjantów i dwóch SWATowców. Plus jeszcze jednego tego.
Pum, pum, pum.
No bo to jeszcze to.
Możliwe, że na filmie gra tak nie będzie klatkować, ale to musi być mega zaawansowany program, żeby to na filmie nie klatkowało, bo u mnie ja mam takie lagi. Ile ja mam?
Jeszcze mam wiertarkę. Jeszcze mam wiertarkę w torbie.
Ja mam trzydzieści, czterdzieści prawie pingu mam.
A jeszcze mam wiertarkę w torbie.
No. Hmm. A my to już zrobiliśmy. O, dobrze, że się to nie podpala.
Przynajmniej coś. Dobra, ja muszę to chyba. No ja muszę to chyba.
No, w sumie mógłbym robić cięcia, ale nie, nie chce mi się za bardzo. Czemu te drzwi są... Ej, bo drzwi są zamknięte i ja chyba padam.
Nie otworzył ci koleś.
No, już nie.
Żyjesz. Żyjesz. Zabiję wszystkich.
Dobra.
O, mam. Dobra.
Ja nie wiem jakby jak u ciebie, ale ja, ja robię cięcie i u mnie się widzimy, jak już będziemy kończyć ostatni ten taki ala generator. Dobra, już zrobiliśmy wszystkie generatory i mm, musimy znaleźć tylko utility. A utility to nie była ta zielona?
Jakaś karta po prostu.
No ja wiem, ale
Office jest. Chyba office jest.
dalej zamknięte drzwi?
Chyba office.
Czekaj, ja ich tu pozabijam.
A tutaj mi otwieram do menadżera. Nie wiem po co. Ej, otworzyli nam. Otworzyli nam drzwi. Wezmę na nich.
A i ogólnie y, jak u mnie na kanale nie będzie odcinka, to po prostu nie chciało mi się dać na kanał.
Nie do sejfu.
Bo ja, ja, ja raz próbowałem nagrać coś na kompie i z- kapkę nie wyszło.
Nie o, i pada. To właśnie tu będzie zielona karta.
Ale ogólnie też moi widzowie jutro raczej będzie odcinek też z czegoś. Nie wiem do końca, no. Zobaczę, co się będzie chciało nagrywać i będzie.
Nie ma go. A, czyli karta chyba idzie tą niebieską.
No.
Albo wiem, gdzie może być, jakby to. Jakby nie było to, to jest.
Albo czekaj.
Chyba w tym gdzieś.
Ale czekaj, może chodzi o tą niebieską. No tak, przecież jest Break into the Vault.
Jest, jest zielona, zielona chyba.
No to... Czekaj, to nie...
Jest. Ja idę otworzyć i tak ostatnio idę zrobić. A, i potem niebieska.
Mm,
Do tego jednak.
no.
Zielona jest jednak chyba tu.
No. Nie, czekaj. No ale ja mam, ja nie mogę wejść tam do pokoju z sejfem, bo ja mam wszystkie drzwi pozamykane.
No, ale...
No czekaj, weź mi otwórz te drzwi tu. W sensie nie te, tylko tu.
No.
No.
Nie wiem. Chyba to mam na górze chyba. Tak. Chyba to mam na górze.
Ile? Czemu w tej grze nie ma granatów?
Więc było to było za proste to.
Ej, otworzył mi! Dobra, nic nie otworzył.
Drukarka. Mam drukarkę. Nie mam tarczy.
Dobra, włamujemy się do sejfu. Nie, co?
Zielona jednak to jest chyba.
Ej, nie no, jak?
Niebieskowa.
Vault key card. A nie, czekaj, weź zespawaj jeszcze ten, w sensie otwórz.
Właśnie. A to robi brodę. Albo ja robię dobrze, dobra.
Ja nie mam wiertary ani nic.
O to bym chciała to. Ale się ważne. Broni mnie. A włączyłeś nagrywanie?
Tak, tak, już dawno. A, czekaj, to po co? A, wiem po co.
No to mówię, no to mówię. Sład, sład, sład.
A, czyli tu po prostu karta nie działa.
Było. Znaczy działa, ale jest alarm, rozumiesz? Jest alarm. To jest alarm, który działa.
Ja nie mogę strzelać. Y Ej, możliwe, że nie tylko przez nagrywanie mam lagi.
No to a czy te?
No, trochę dużo tych ciał tu jest. Jeszcze to musisz otworzyć.
Bo ty jest po torbę. Którą ty widzisz torbę? Jest w drugiej jerze.
Tak.
Widzisz, jedna jedna powinna być.
O, otworzy mi akurat drzwi. Mhm.
Strzelają do mnie jak coś.
Torba.
Nie rozwalić. I tak nie widzą. No i umarłem.
Okej, ja już niosę to.
Dobra,
Tak, podnoszam. Co?
strzelają do ciebie.
Wiem, chyba zaraz o. Czekaj, czekaj. Jest! Podniosłem! Eee, vote to restart. Zwaliliśmy to, nie?
Okej. A ty, czekaj. Możesz to weź i obejść najpierw. Na chwilę pod tutaj. Cześć!
Dobra, na głośno. <laughs>
Ja to zrobię.
No to widzimy się po prostu przy otwieraniu sejfu. Hehe, znowu. Jej, druga śmierć, a dalej nie weszliśmy do sejfu. Dobra, już weszliśmy do sejfu, ale nie będziemy brać całego, bo, bo, bo po prostu nie chce nam się. A jak miło znowu mieć lagi podczas nagrywania, a jak jest cięcie, to nie ma lagów, hehe.
Torbę! Łapiej torbę!
Co? Nie, czekaj. Bierz te Apple Watche tak zwane. Bierz zegarki, one są najwięcej warte.
Mam już tak kilka złotych mam. Tych Apple Watchy. One ich ochronią wtedy coś.
Aha.
Właśnie one są warte tysiąc ileś.
No jeden jest chyba jakoś mniej więcej tysiąc ten, no. O Boże, jak to wyglądało.
Ej, no nie wiem, on postawił.
Jakby ja myślę, że ten film u mnie będzie miał maksymalnie z pięć wyświetleń.
Nie wiem. No,
No bo nie wiem, nikomu się nie będzie chciało oglądać, jak ja gram na takich lagach. W sensie, to nie są lagi, ale gra mi klatkuje strasznie.
pięć minut grania tylko.
Jak, nie, piętnaście mam już nagrania.
Ale trzydzieści jeden.
Aha, a bo ty nie robi... A.
Patrz na mnie.
No, ile mamy? Ty w ogóle, a ty wziąłeś, ty pakowałeś coś i wziąłeś torbę?
Chodź, było tysiąc, ale patrz, chodź, chodź zobaczyć.
Co? Jest mniej.
Ja nie trafię.
Ej, a po co to jest? A, to jest to.
Spoko.
Mam zero, znowu chyba padnę. No, tak.
A widzowie, nie udało nam się.
No niestety, no widzowie, nie udało nam się, a nie chce mi się już dalej nagrywać, bo będę musiał dużo montować, więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i, i koniec odcinka.